Siemaneczko, siemeczki, ja jestem Smalczyk, a w dzisiejszym odcinku porównamy sobie wszystkie pompy, które są dostępne w sezonie szóstym, ponieważ wiele zadziało się po nowym sezonie. Według mnie sezon ma ten naprawdę bardzo duży potencjał, wy napiszcie koniecznie w komentarzu, co uważacie o tym sezonie. Wybierzemy sobie pompę, która jest najlepsza w tym sezonie, bo według mnie naprawdę ten sezon przyniósł wiele nowości. Są trzy pompy, a wybór jest tylko jeden, aczkolwiek zanim to, to ogłośmy wyniki konkursu. Tutaj widzicie zwycięzcę na karnet bojowy, gratuluję tobie oraz pod tym filmem również rozdajemy karnet bojowy, a jeżeli chcecie go wygrać, to musicie zostawić tego subika na kanale. Wygrała oto ta osoba, a jeżeli to wy chcecie wygrać kolejny karnecik rozdawany pod tym filmem, to koniecznie zostawcie tego lajka, tego subika na kanale, wpisujcie kodzik smalczyk w sklepie Fortnite, napiszcie w komentarzu wasz nick oraz dlaczego to wy macie wygrać skinka, wyniki w następnym odcinku, powodzenia oraz zapraszam was do oglądania. A więc dobra widzowie, ja już jestem w grze i tak jak wam mówiłem wcześniej, mamy aktualnie w Fortnite trzy pompy. Jest to taka oto pompka, która ma dwie amunicje i strzela ona mniej więcej w taki sposób. Nie jest to ani szybko, ani wolno, taka trochę wolna pompa. Mamy oczywiście wolną pompę, która powróciła z poprzednich sezonów, wiele osób za nią tęskniło, ja również, więc cieszę się niezmiernie, że ona wróciła. Oraz mamy nową pompeczkę, jak już pewnie wiecie, która ma aż dwanaście kul i strzela ona totalnie szybko, więc jest ona naprawdę pijana ta pompa. I pokrótce przedstawię wam każdą z tych pomp, powiem wam jakieś parę zagrań o nich, które warto jest stosować, a na sam koniec przedstawię wam opinię, która pompa jest według mnie najlepsza, więc przejdźmy sobie szybciutko do omówienia poszczególnych pomp. A więc okej, zacznijmy sobie od pompki, która jest według mnie najciekawsza z tych wszystkich, ponieważ jest to pompa wolna, która ma dwie amunicje, nazywa się ona prowizoryczna strzelba i w sumie rzeczywiście można ją nazwać prowizoryczną strzelbą. Po tym jak zobaczycie sami, możecie sobie z niej wytworzyć lepszą pompę i tak, możecie na przykład zrobić sobie spaza, ponieważ ona ulepsza jedną jakość do góry, na przykład spaza możecie zrobić za takie części, a pompę właśnie tą, która strzela tak szybciutko, zrobić za części właśnie ze zwierzaków. Zresztą ta pompa może mieć miano prowizorycznej pompy, aczkolwiek jak sami widzicie za mną, ta pompa również wali dosyć sensowny damage, więc według mnie jest to naprawdę spoko, że jest pompeczka, którą możemy sobie zdecydować, czy chcemy mieć właśnie wolną pompkę, czy też szybciutką, coś na wzór Tacticala. A więc dobra, statystyki tej pompy widzicie tam oto w prawym dolnym rogu, już nie ma takich statystyk jak kiedyś, ile dokładnie damage'u to ona bije, nawet jak się nakieruje, aczkolwiek jeszcze omówmy sobie, gdzie można znaleźć właśnie oto te części, czyli te zwierzęce oraz oto te części, gdzie je można znaleźć. A więc tak, części potrzebne nam do wytworzenia pompy wolnej będą to części z samochodów, mogą też to być wraki samochodów. Jeżeli sobie zniszczymy taki samochód, to jak sami widzicie, wylecą nam części mechaniczne i sobie po prostu zbieramy w ekwipunku. Jak sami widzicie, tutaj mamy je w zasobach i potem je można wyrzucać, czyli na przykład, nie wiem, jak gramy jakiś turniej z ziomkami czy coś, to możemy sobie nazbierać parę tych części, wyrzucić ziomeczkowi, aby on mógł sobie podnieść te części i po prostu wyrobić pompę, jeżeli dajmy na to nie stać nas na dwie czy też trzy pompy, w zależności jaki tryb gramy. Natomiast co do kości zwierzęcych, które widzicie tutaj, wypadają one czasami ze skrzynki bardzo rzadko oraz wylatują one po prostu ze zwierząt typu kury, czy też właśnie dziki, które zostały dodane do Fortnite'a.
Tutaj właśnie jest spawn dzików, aczkolwiek, przepraszam, tutaj jest spawn wilków i tak, tutaj normalnie jeżeli bym nie grał na Battle Labie, to byłyby wilki i po, i po prostu po śmierci takiego wilka wypadają z niego właśnie oto takie kości, wypada po jednej kości również tak jak z samochodu i to w sumie tyle, co możemy powiedzieć o tej pompie. Przejdźmy sobie do omówienia kolejnej pompki. A więc dobra, druga pompa do oceny będzie to pompa pierwotna, która wygląda w taki sposób, ma ona dwanaście amunicji i tak, Spaza na przykład nie ma mitycznego, aczkolwiek ta pompa jest mityczna, zresztą możecie sobie porównać tutaj statystyki, widzicie teraz tej mitycznej pompki do właśnie pompy epickiej, która wygląda w sposób następujący. I tak, co można więcej powiedzieć sobie o tej pompie? Jest ona bardzo szybko strzelna, ponieważ zobaczcie sami, trzymam sobie po prostu lewy przycisk myszy i wali ona naprawdę dosyć szybko. Jeżeli nie celujemy, to wiadomo, jest ta pompa mniej skuteczna, ale też o wiele szybciej oddajemy strzały, co sami teraz zresztą widzicie. Pompa ta ma dosyć długi czas reloadingu, aczkolwiek mega spoko w tej pompie jest to, że na bliski dystans wali ona naprawdę spoko damage. Myślę, że przekonaliście się na tym na własnej skórze, nawet jak to nie wy podjeżdżaliście, to ktoś was po prostu pokonał z tej pompy. I tak, najlepszy sposób, aby kończyć walkę tą pompą, to jest po prostu wskoczenie komuś do boksa i walnięcie jakiegoś fajnego hitu. Taki prosty przykład, jest tutaj box, stawiacie sobie schody, pyk, wskakujecie, wyjmujecie pompę i po prostu trzymacie lewy przycisk myszy w boksie i eliminujecie waszego rywala, a gwarantuję wam, że jeżeli wasz przeciwnik nie ma spaza bądź też niebieskiej pompy i nie trafi wam jakiegoś giga dobrego hita, to jeżeli wy nie zwarzywicie waszym aimikiem, to po prostu pokonacie rywala, ponieważ sam przejechałem się na tym, nawet na live, który był na początku sezonu, to właśnie miałem spaza, byłem taki FIFA Rafa do przodu i, i chłop z tą mityczną pompą nie podjechał i totalnie nie miałem szans na niego i mnie zoutplayował totalnie i po prostu pokonał mnie z łatwością, ponieważ mnie po prostu zdaszkował. By the way, napiszcie w komentarzu, ile teraz razy powiedziałem po prostu, oraz napiszcie, jeżeli macie jakiś poradnik, który chcielibyście zobaczyć na moim kanale właśnie z nowego sezonu, macie jakieś niewiadome czy coś, chcecie, abym wam coś wytłumaczył, to również napiszcie to w komentarzu, a ja najbardziej lajkowany komentarz pewnie wybiorę i nagram o tym kolejny film. A więc tak prezentowała się ta pompa, przejdźmy do ostatniej, zanim przejdziemy sobie do jakichś zagrań oraz do podsumowania tych wszystkich pomp. P S, jakby ktoś nie wiedział, gdzie znajduje się mityczna pompka, aby się pobawić, to jest ona na ig- iglicy, bosik stoi mniej więcej w tym oto miejscu, więc tak to wygląda. Przejdźmy sobie już do właściwej części o właśnie wolnej pompce. I na sam koniec pompy, na której wszyscy czekali na ich powrót, czyli jest to spazik oraz po prostu sama wolna pompa. No co, one występują wiadomo, od jakości zielonej aż po złotą. Niestety nie ma mitycznej pompy, ale wyobraźcie sobie, gdyby spas był mityczny i zadało było na przykład trzysta H P w głowę, przecież to by było coś naprawdę śmiesznego. Aczkolwiek nie rozwodząc się dużo, tutaj statystyki spaza wyglądają mniej więcej w taki sposób, natomiast wolnej pompy wyglądają w taki sposób, więc są one dosyć podobne. Co innego warto jest wspomnieć o tych pompach, no co, ma ona pięć ammo, myślę, że to każdy wie. Najlepszy to po prostu wychodzą shitony na tej pompie, robicie coś takiego, walicie pompę za dwieście i się cieszycie, maksymalny damage z złotej jest to dwieście dwadzieścia, o ile się nie mylę, one biją tak samo fajnie jak w sezonie czwartym, więc działa to mniej więcej w identyczny sposób jak w tamte sezony.
Oraz myślę, że sam fakt, że te pompy powróciły do gry, jest naprawdę epicki, ponieważ mi na przykład najwięcej fanu sprawiało to, jak miałem spaza, leciałem sobie starka, waliłem komuś za dwieście albo dostawałem dwieście i na tym się kończyła gra, a nie boksowanie się w nieskończoność, a tu robicie W K i jest totalna klasa światowa z tą pompą. Tak jak mówiłem wcześniej, pompę tą idzie skraftować albo po prostu znaleźć ją na ziemi, ponieważ jest ona również luźno po prostu jako taka pompa, na przykład nie wiem, że leży sobie na ziemi, wiadomo, koło niej tam jest amunicja i mniej więcej tyle, co mogę sobie powiedzieć o spazie. Niestety tych pomp aktualnie, jak patrzyłem, nie ma na Creative, poza oczywiście spazem i wolną, więc pokażę wam parę zagrań właśnie tutaj na Battle Labie co do, co do tych pomp, co można z nimi robić, jakieś fajne triki oraz po prostu powiem wam, co możecie zrobić, aby praktykować z niej, a na sam koniec przejdę do podsumowania. A więc dobra, mam sobie te trzy pompy, o których mówiliśmy na początku. Najlepiej jak kończyć fight jest właśnie z tą pompą, to jest po prostu wskoczenie do boksa, tak jak wam mówiłem wcześniej, czyli podchodzicie, pyk, stawiacie daszek i walicie komuś serię w głowę. No zobaczcie, przecież on nie miał totalnie czasu na reakcję. Rzeczywiście, jeżeli by mi trafił jedną dobrą pompę, to mógłby mieć ciężko, ale przy założeniu, że przeciwnik tam zada mały damage, bądź też czas nie trafi, bo będzie w szoku, to naprawdę jest O P wbić się komuś tak do boksa. Teraz omówmy sobie spazika, jak spazikiem możecie kogoś zoutplayować w bardzo łatwy sposób. A więc dobra, druga pompa, czyli spazik. Podchodzicie sobie, przenikacie sobie schody do boksa waszego rywala, wtedy stawiacie ściankę obok i liczycie na to, że on po prostu będzie tu przychodził wcześniej, to po prostu daszkując i waląc mu po prostu, i walicie mu po prostu jakiś maksymalny damage, tak jak sami widzieliście, który jesteście w stanie zadać z pompy. Gwarantuję wam, że w dziewięćdziesięciu procentach skończy się to śmiercią waszych rywali, jeżeli po prostu nie zepsujecie sprawy z waszej właśnie winy. A więc dobra, na sam koniec została oto ta nowa pompa, ma ona dwie amunicje, więc wiadomo, że tutaj musimy być oszczędni i co do tej pompy, to ja bym wam polecał na przykład tak jak tu widzicie, grać sobie na right picku, po prostu walicie jeden strzał ziomeczkowi, stalicie, staracie mu się włożyć drugi strzał, aczkolwiek jeżeli nie macie na to konta, to przeładujcie sobie szybciutko tą pompę, po prostu abyście nie mieli lipy, więc oddajcie strzał, ładujecie, oddajcie strzał, zabudowujecie się, ładujecie pompę i robicie coś takiego w kółko, abyście zawsze mieli te dwa amunicji, jeżeli po prostu będziecie mieli bardzo bliską walkę na bliski dystans, abyście po prostu mieli jakąkolwiek amunicję. A więc dobra, kolejny sposób to jest taki, że kampicie sobie na right picku na górze i po prostu walicie ziomka, który totalnie nie wie, że tu kampicie. To jest już dla trochę osób, które chcą sobie totalnie wbić punkty, tryhardując. Aby to zrobić, udajecie się na iglicę i po prostu ustawiacie się w dogodnym miejscu dla was i po prostu pikujecie na right picku i z tej mitycznej pompy, czy też po prostu po szybka, ważna, bo to była szybka pompa, walicie maksymalny damage ziomkowi, znika on w sekundę i to w sumie tyle. Przejdźmy sobie szybciutko do podsumowania wszystkich pomp. A więc dobra, ja te pompy oceniam w sposób następujący. Najgorsza jest oto ta pompa prowizoryczna, wiadomo, wiadomo, nie zadaje ona jakiegoś giga dużego damage'u, ma ona dwie amunicje, więc to jest na pewno jej minusem. Potem jest pompa pierwotna, ponieważ ma ona dwanaście amunicji, czasami walnie ona duży damage, czasami mały, jest to nic pewnego, tym bardziej to jest mityczna, więc wiadomo, że ona strzela lepiej jak taka zwykła.
I oczywiście wygrywa wolna pompa, czyli spadzik. Dla mnie tutaj nie ma na pewno innego wyboru, ponieważ po pierwsze czuję sentyment do tej pompy, po drugie jest ona naprawdę O P, tak jak się zobaczy, że walicie dwieście H P komuś i ktoś jest totalnie w szoku. I po prostu według mnie jest to najlepsza możliwa pompa na ten obecny sezon, więc to tyle z podsumowania tych wszystkich pomp. Wy koniecznie w komentarzu napiszcie, która pompa według was jest najlepsza. Ja dziękuję wam wszystkim za obejrzenie, tak jak mówiłem, napiszcie, jaki chcecie zobaczyć kolejny materiał, zostawiajcie koniecznie suba, wpisujcie kodzik smalczyk i widzimy się w sobotę na turnieju z okazji pięćdziesięciu tysięcy subów. Trzymajcie się, do następnych, na razie, piąteczka, yo yo!